Ja też mam minusa. Kurwa. Pojebany jest. Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry SAMP. Dzisiaj ze mną jest...
Miltrox.
Tak. I jak widzicie, jest kamerka. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się będzie nagrywać. Ty pojebany jesteś. Tak, dobra, no to co, idziemy na derby?
Ryby.
Derby. Tak, i dzisiaj no.
Skytopper!
Nie będzie żadnych parkurów ani nic, tylko derby.
Skytopper.
Tak. To nie większość.
Dopiero dzisiaj dałeś ten film, jak już wczoraj to nagraliśmy.
No, dokładnie jakieś 5 minut temu jest godzina.
6.
Czekaj, która jest godzina?
Skąd ja mam wiedzieć? Tutaj nie piszę.
Dobra, to tam nieważne, która jest godzina, ale mniej więcej ta godzina, która jest, może napiszę w opisie, która godzina, to dokładnie jakieś 6-5 minut temu dodałem ten film.
O, mam Infernus, a jesteś ze mną, dzięki.
Także ja też mam minusa. Kurwa. Pojebany jesteś.
<laughs>
Ja jem. Ej, dobra, jakieś 6-5 minut temu wrzuciłem pierwszy odcinek ze SAMP'a.
Kurna, spadłem.
I no. Także tak to mniej więcej wygląda. A to ja może zrobię teraz krótkie cięcie i widzimy się, jak już wszyscy skończą, bo to trochę potrwa. Okej, już jesteśmy z powrotem. I no. Na co głosowałeś?
Skytopper.
Zobaczymy, co teraz wygra.
Ja!
<laughs> Spierdalaj.
<laughs> Bo ciebie zepchnę jako pierwszego.
Ja chcę. Kmony Skyscraper.
Co?
Co to jest za mapa?
Nie, nie, wara ode mnie, wara ode mnie, wara ode mnie, wara ode mnie.
O! O tak, najlepszy wóz.
Wara. Nie, ja stąd uciekam.
Ale już dwóch ściąłem. O tak. Wiedziałem, to dziś mój szczęśliwy dzień normalnie. O, tam jakiego widzę. Uciekł. Nie wiem, że ty się tam w to gówno schowałeś.
Chciałam, ale gościu mnie zepchnął. Widzę, jak jesteś na dole.
Ale w dupę. No nie!
A tam gościu się schował, dobrze.
No nie, ja walę. Nie, ja nie spadnę.
No, spadł! Jaki spadnie?
Spadł?
Nie. Spadnie chyba.
Ej, gdzie?
Spadł, spadł.
Serio?
No, wygra. Nie, nie wygra.
Ja nie mogę. Pin from, co mi tam napisał? Co mi tam napisał? Bo... Dobra, nieważne. Gdzie jest tam ten gościu?
Spadł.
Ale jeszcze jeden jest, bo jeszcze się gra nie skończyła.
A skąd ja mam wiedzieć? Ja go nie widzę.
Chyba do góry jest.
Chyba się schował.
No, schował się na bank.
A nie. Chyba go widziałem, czekaj. No jaka pinda schowała się, nie?
To spadnij.
Nie. Nie dam mu wygrać. Wal się. Ja go widziałem, tam na dole on jest. Skręć, skręć, powolutku, powolutku. Dobra, koniec. <laughs>
My Madness!
Spodziewałem się tego, że tak to się skończy.
My Madness!
Spodziewałem się, że to się tak skończy.
My Madness!
No, fajnie. Spodziewałem, że to się tak skończy.
My Madness!
Remisem. Zamknij się.
<laughs> Idź na My Madness, ci pasku.
Nie.
No nie, no serio, znowu tutaj?
Skype znowu? A nie. O nie, jakie gunwo!
A, widziałem cię, jak spadłeś, bo byłem za tobą.
Dobra, cięcie, w pizdu. Dobra, to na co teraz?
My Madness! My Madness ciągle mówię.
Dobra, to niech ci będzie, no niech ci będzie My Madness.
Nagrywasz?
No.
Bo nigdy nie mówisz.
Jezu, a czy to nie oczywiste, że jak się zaczyna głosowanie, to włączam nagrywanie?
Kuźwa, ale ty cięć robisz, kuźwa. Być może to się skupować.
Wiesz, nie.
My Madness!
Serio?
No!
O ja!
Jestem.
No nie! Ale gunwo.
To ja im pokażę, czego nie wolno.
O jest, dobra, dobra. What the fuck. No to pokaż co, a ty w ogóle jesteś monster truckiem?
No.
No to dalej, pokaż, czego tutaj nie wolno robić na tej mapie.
Nie wolno wierzyć o takie gówno.
Jak żeś we mnie poleciał. Chłopie.
O, przeżył.
Co ten gość próbuje zrobić?
Popopnij go.
<laughs>
<laughs> Nie wiedziałam, że ktoś wygra w My Madness.
Ja też nie. Dobra, My Madness <laughs> znowu.
Każdy miał remis.
No, Jezu, ile ludu na My Madness.
Inne Madness.
Dobra. Dalej, zaczynaj się.
Nie.
Następny odcinek prawdopodobnie też dzisiaj nagram, ale nie wiem, czy dzisiaj wrzucę. Bo nie wiem.
Nagrajmy Minecrafta, weź na Minecrafta nagrajmy.
No.
Nagrajmy Minecrafta, bliska.
Ary, Jezu.
Bo się nie ma u mnie rodzice, to weź nagraj.
Dobra.
To ja też nagram.
No ja.
Czekaj. Weź mnie popchnij! Skippy, popchnij!
To czekaj, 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 tylko się nawrócę.
Szybko, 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 szybko.
Nawrócę się tylko.
Szybciej! O kurde, byłem tak blisko.
O, się gościu uratował, nie?
Pa, wszyscy prawie takimi samymi jeżdżą. Co to what the fuck ma być? Co to kurde było?
Nie wiem.
Coś przede mną przeleciało.
Chyba cię przeleciało. O kurwa!
Nie!
O ja pierdolę, co ja zrobiłem? Ty może jeszcze wrócę. Dobra, zdechłem.
Przeżyłem.
<laughs> Chciałem piznąć gościa i pizłem bombę.
Wiesz, jak tylko nagrywam.
Trudno. Ale co to? Ty to widziałeś?
Ale poleciał! Nie, no ja to widziałem.
Ja nie mogę, co to jest? Nie, tutaj na tej mapie nie będę robił cień, bo tutaj za dużo się dzieje. No ja nie mogę.
Pa, tamten zaraz tupnie. A nie, pa.
Ty jaki idiota! Dobra, nie, ja biorę Skyscraper.
No nie wiem.
Skyscraper. Ja.
Mine manne.
O kurde, jeszcze jeden głos na Skyscraper. Dawajcie. No Tropical Roads, weź ta się. Nie, w sumie Tropical Roads jest całkiem niezłe.
A chcę man madness. <laughs> Bo to się dużo dzieje.
Ej, co mój mamy? A ja biorę Tropical Roads. I co teraz?
Ty zdrajco man.
Rocky Roads, Tropical Roads, Boże święty. <clears throat> 8 osób na derbach trochę mało.
No napisał Mine Madness coś tam. Czekaj, ja też coś.
Plezy. To jest chyba Polak. No dobra, minę madness mówicie.
Dobra, nie będzie Tropical Roads.
No!
<laughs>
Ty se jaja robisz, nie?
No kuźwa, a jak było na górze? A on coś napisał z A, nie wiem.
Co?
Super.
O co ci chodzi?
Nie wiem. Dobra, nieważne.
Tropical Roads, jej! <laughs> Fajnie. Jak znowu spadnę, to się zdenerwuję. Ja! No kurde, tutaj.
Spadłem.
Ja też. Dobra, praktycznie tutaj się nic nie dzieje, także... No, o rany, już się zaczęło. No nie będę spał.
Już dawno temu, wiesz ile osób ciebie spychało?
No. No to jeszcze trzeba było takie duże.
Nawet ja ciebie dwa razy spychnąłem.
Dziadek. Włączyłbym sobie Rainbow, ale się boję, że...
Właśnie Rainbow.
O, to jest ta fajna mapa. <laughs>
Nie trafiłem.
No nie.
Widziałem, jak spadłeś.
Już tam chciałem wjechać, ale mi nie wyszło. Kot. Dobra, nieważne. Dalej, szybko, szybko, szybko. Okej, dobra, to na jaką teraz?
Egipt, Egipt. Jest! Tropical Roads wygrało. Jej. Dobra. Idziemy. Niechaj się to zacznie i... O jest.
Stop klatka. Jest!
Boże święty. Co?
Lubię tą mapę. Ten spadł.
No! Co to jest za gówno? Dobra, cięcie. No. No jak ktoś ma moje auto?
Co?
Ktoś ma moją BMK.
To ja.
Ty dziadu.
Ale aż sobie skoczę.
Tak, zobaczcie, jaka zajebista BMK. Kurwa, ja pierdolę.
Biorę, ja mam rainbow.
A to nie ty. To jednak nie moja BMK.
Ja już wygrałem.
<laughs> Dobra, Tropical Roads.
A co to w ogóle za mapa?
No to jest ta Tropical Roads.
A, kurde, teraz wziąłem złą.
Jeszcze ramp cały wziął. Nie no spoko, nie? Dobra, Tropical Roads.
Tropical Roads.
<clears throat> O, jej. Trzy osoby. Fajnie, wygraliśmy.
Skypek.
Co?
Na... Gówno! <laughs> Tylko mówię płynika, nie kuźwa.
Co?
Nieważne. Tak się nazywa Patryk
Dobra, jedziemy. Zamknij się. Ej,
Ale patrz za sobą.
ktoś jest właśnie za mną.
Ja.
O Jezu, moja BMK mnie goni. Zamieńmy się samochodami.
Czekaj, ja wezmę rainbow.
Nie, bo mi... Jak mi wywali teraz GTA, to cię za... A nie, nie wywaliło. <laughs>
Kurwa!
Jak zleciał. Jep. Ale zleciał, o kurwa.
No wejdź.
Nie no.
Wypadłeś? No jaki debil.
O ja nie mogę.
Dawajcie mu łapki w górę, pan debil.
W dupę się pocałuj. Jezu, co ja za nie wyhamowałem, no. Zdarza się. No zdarza się, no. Jestem ciekaw, ile ten filmik będzie trwał.
A może cztery... No ej!
O jest! Moja BMK! Boże, myślałem, że spadnę. No nie, znowu ty! O, rzecz w dupę. Ty! Co?
Co?
Ja nie mogę, ej! Ty spadłeś?
Co? Nie.
Ej, patrz, chodź, no pomóż! No nie, on mnie zrzuci. O, ja nie mogę.
A widzę właśnie.
Ty to widzisz, jak ja się zbugowałem?
Ach.
No ja spadłem, dobra.
<laughs> On też! A ja przeżyłem.
<laughs> Dobra, myk. No kurwa, no co ty?
Znaczy próbuję wchodzić, a ja go zepchnąłem i tyle.
No ale to było piękne, to było takie piękne, jak ja się zbugowałem w tym.
Może jeszcze raz się zbuduję.
Nie wiem, czy mi się uda.
A jak ty to zrobiłeś?
No właśnie nie wiem, ja pizdłem w jakiegoś gościa, mnie odwaliło do tyłu i się wbiłem w ziemię. Normalnie się wbiłem w ziemię.
To czekaj, ja pojadę tam, walnę w ciebie i ty się cofniesz i później znowu ci zbuguję. Dobra, może być?
Spoko. No co to jest za gunwienko? Głosujcie na Tropical.
Tylko życie tam gdzie nikogo nie ma.
No znowu, <laughs> kurwa.
Może nagrasz live'a?
Nie.
Czemu?
Później.
Będzie fajnie.
Tropical Rats. No Jezu, po co oni na My Madness głosują?
No chyba, że... My madness, my madness, wielkie mi.
Co za kupaki?
Kupaski.
Tak, dokładnie. Dobra, to idziemy na tego My Madnessa. To będzie dobre, jak teraz my zagłosujemy na My Madness, a oni na Tropical Rats. True, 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 true. No i teraz no oni na nic. A nie, zagłosowali. Jej!
Tropika Heroes.
Dobra, jedziemy w My Madnessy. Max Kowacz. Czy votes for My Madness?
Nie! O, jestem grubaskiem.
Yeah! Jaja se robisz?
Jak ty jesteś? Jak ty żyjesz?
No co jest? Nie wiem. Mnie zlagowało. Zbugowało mnie, ja się nie mogę naduszyć. Gdzie ty jesteś?
Ja jeżdżę.
Ja lewituję nad wodą, jestem Jezusem.
<laughs> Jak ty leżysz?
Jak leżę.
No, każdy w ciebie wjeżdża.
The fuck?
No.
Jak?
Nie zdążyłem flipa wpisać. Dobra. Skąd ten odcinek, bo będziemy ciągle jeździć na derbach.
No dobra. Teraz zrobimy krótkie cięcie, bo jak widzicie, mnie tutaj zbugowało.
Ojuju!
A on się drze jak pojebany. Także robimy krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Ja jem. No i dobra, jakieś 6-5 minut temu wrzuciłem pierwszy odcinek ze SAMP'a.
Kurna, spadłem.
I no.
Także tak to mniej więcej wygląda. A to ja może zrobię teraz krótkie cięcie i widzimy się, jak już wszyscy skończą, bo to trochę potrwa. Okej, już jesteśmy z powrotem. I no. Na co głosowałeś?
Skyjumper.
Zobaczymy, co teraz wygra.
Ja!
<laughs> Spiedalaj.
<laughs> Bo ciebie zepchnę jako pierwszego.
Ja chcę. Kmony Skyscraper.
Co?
Co to jest za mapa?
Nie, nie, wara ode mnie, wara ode mnie, wara ode mnie. Wara ode mnie.
O! O tak, najlepszy wóz.
Wara. Nie, ja stąd uciekam.
Ale już dwóch ściąłem. O tak. Wiedziałem, to dziś mój szczęśliwy dzień normalnie. O, tam jakiego widzę. Uciekł. Nie wiem, że ty się tam w to gówno schowałeś.
Chciałam, ale gościu mnie zepchnął. Widzę, jak jesteś na dole.
Ale w dupę. No nie!
A tam gościu się schował, dobrze.
No nie, ja walę. Nie, ja nie spadnę.
No, spadł! Jaki spadnie?
Spadł?
Nie! Spadnie chyba.
Ej, gdzie?
Spadł, spadł.
Serio?
No, wygra. Nie, nie wygra.
Ja nie mogę. Pin from, co mi tam napisał? Co mi tam napisał? Bo... Dobra, nieważne. Gdzie jest tam ten gościu?
Spadł.
Ale jeszcze jeden jest, bo jeszcze się gra nie skończyła.
A skąd ja mam wiedzieć? Ja go nie widzę.
Chyba do góry jest.
Chyba się schował. No, schował się na bank.
A nie. Chyba go widziałem, czekaj. No jaka pinda schowała się, nie?
To spadnij.
Nie. Nie dam mu wygrać. Wal się. Ja go widziałem, tam na dole on jest. Skręć, skręć, powolutku, powolutku. Dobra, koniec. <laughs>
My Mandes!
Spodziewałem się tego, że tak to się skończy.
My Madness!
Spodziewałem się, że to się tak skończy.
My Madness!
No, fajnie. Spodziewałem, że to się tak skończy.
My Madness!
Remisem. Zamknij się.
<laughs> Idź na My Madness ci pasku.
Nie.
No nie, no serio, znowu tutaj? Mam.
SkyKP znowu? A nie.
No nie, jakie gunwo!
A, widziałem cię, jak spadłeś, bo byłem za tobą.
Dobra, cięcie, w pizdu. Dobra, na co teraz?
My Madness.
Dobra, to niech ci będzie, no niech ci będzie My Madness.
My Madness ciągle mówię. Nagrywasz?
No.
Bo nigdy nie mówisz.
Jezu, a czy to nie oczywiste, że jak się zaczyna głosowanie, to włączam nagrywanie?
Kuźwa, ale ty cięć robisz, kuźwa. Już może to wszystko połączę.
Wiesz, nie, nie, nie.
My Madness!
Serio?
No!
O ja!
Jestem.
No nie! Ale gunwo.
To ja im pokażę, czego nie wolno.
O jest, dobra, dobra. What the fuck. No to pokaż co, a ty w ogóle jesteś monster truckiem?
No.
No to dalej, pokaż, czego tutaj nie wolno robić na tej mapie.
Nie wolno wierzyć o takie gówno.
Jak żeś we mnie poleciał. Chłopie.
O, przeżył.
Co ten gość próbuje zrobić?
Papa w niego.
<laughs>
<laughs> Nie wiedziałam, że ktoś wygra w My Madness.
Ja też nie. Dobra, My Madness <laughs> znowu.
Każdy miał remis.
No, Jezu, ile ludu na My Madness.
Inne Madness.
Dobra. Dalej, zaczynaj się. Następny odcinek prawdopodobnie też dzisiaj nagram, ale nie wiem, czy dzisiaj wrzucę. Bo nie wiem.
Nagrajmy Minecrafta, weź na Minecrafta nagrajmy.
No.
Nagrajmy Minecrafta, bliska.
Ale, Jezu.
Bo się nie ma u mnie rodzice, to weź nagraj.
Dobra.
To ja też nagram.
No ja.
Czekaj. Weź mnie popchnij! Skippy, popchnij!
To czekaj, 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 tylko się nawrócę.
Szybko, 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 szybko.
Nawrócę się tylko.
Szybciej! O kurde, bo tak blisko.
Oj, się gościu uratował, nie?
Pa, wszyscy prawie takimi samymi jeżdżą. Co to what the fuck ma być? Co to kurde było?
Nie wiem.
Coś przede mną przeleciało.
Chyba cię przeleciał. O kurwa. O ja pierdolę, co ja zrobiłem? Ty może jeszcze wrócę. Dobra, zdechłem.
Przeżyłem.
Chciałem piznąć gościa i pizłem bombę.
Wiesz, jak tylko nagrywam.
Trudno. Ale co to? Ty to widziałeś?
Ale poleciał! Nie, no ja to widziałem.
Ja nie mogę, co to jest? Nie, tutaj na tej mapie nie będę robił cień, bo tutaj za dużo się dzieje. No ja nie mogę.
Pa, tamten zaraz tuknie. A nie, pa.
Ty jaki idiota! Dobra, nie, ja biorę Skyscraper.
No nie wiem.
Skyscraper.
Inne manne.
O kurde, jeszcze jeden głos na Skyscraper. Dawajcie. No Tropical Roads, weź ta się. Nie, w sumie Tropical Roads jest całkiem niezłe.
A chcę man madness. <laughs> Bo to się dużo dzieje.
Ej, co mój money? A ja biorę Tropical Roads. I co to jest?
Draj to mana.
Rocky Roads, Tropical Roads, Boże święty. <clears throat> 8 osób na derbach trochę mało.
No napisał mi Madness coś tam. Czekaj, ja też coś...
Plzy. To jest chyba Polak. No dobra, minę Madness mówicie.
Dobra, nie będzie Tropical Roads.
No! Ty se jaja robisz, nie?
<laughs> No kuźwa, a jak było na górze? A on coś napisał z A, nie wiem.
Co?
Super.
O co ci chodzi?
Nie wiem. Dobra, nieważne.
Tropical Roads, jej! <laughs> Fajnie. Jak znowu spadnę, to się zdenerwuję. Ja! No kurde, dupę.
Spadłem.
Ja też. Dobra, praktycznie tutaj się nic nie dzieje, także... No, o rany, już się zaczęło. No nie tak zaczęło.
Już dawno temu, wiesz ile osób ciebie spychało?
No. No to jeszcze trzeba było takie duże.
Nawet ja ciebie dwa razy spychnąłem.
Dziadek. Włączyłbym sobie Rainbow, ale się boję, że...
Właśnie Rainbow.
O, to jest ta fajna mapa. <laughs>
Nie trafiłem.
No nie.
Widziałem, jak spadłeś.
Już tam chciałem wjechać, ale mi nie wyszło. Kot. Dobra, nieważne. Dalej, szybko, szybko, szybko. Okej, dobra, to na jaką teraz? Egipt, Egipt. Jest, Tropical Roads wygrało. Jej. Dobra, idziemy. Niechaj się to zacznie i... O jest.
Stop klatka. Jest!
Boże święty. Co?
Lubię tą mapę. Ten spadł.
No! Co to jest za gówno? Dobra, cięcie. No. No jak ktoś ma moje auto?
Co?
Ktoś ma moją BMkę.
To ja.
Ty dziadu.
Ale aż sobie skoczę.
Tak, zobaczcie, jaka zajebista BMK. Kurwa, ja pierdolę.
Biorę, ja mam Rainbow.
A to nie ty. To jednak nie moja BMK.
Ja już wygrałem.
<laughs> Dobra, Tropical Roads.
A co to w ogóle za mapa?
No to jest ta Tropical Roads.
A, kurde, teraz wziąłem złą.
Ja że ramp cały wziął. Nie no spokojnie. Dobra, Tropical Roads.
Tropical Roads.
<clears throat> O jej. 3 osoby. Fajnie, wygraliśmy.
Skypek.
Co?
<laughs> Gówno.
<laughs> Tylko mówię czujnika, nie kuźwa.
Co?
Nieważne. Tak się nazywa Sparty.
Dobra, jedziemy. Zamknij się. Ej, ktoś jest właśnie za mną.
Ale patrz za sobą. Ja.
O Jezu, moja BMK mnie goni. Zamieńmy się samochodami.
Czekaj, ja wezmę Rainbow.
Nie, bo mi... Jak mi wywali teraz GTA, to cię za... A nie, nie wywaliło. <laughs>
Kurwa!
Jak zleciał. Jep. Ale zleciał, o kurwa.
No weź.
Nie no.
Wypadłeś? No jaki debil.
O ja nie mogę.
Dawajcie mu łapki w górę, pan debil.
W dupę się pocałuj. Jezu, co ja za... nie wyhamowałem, no. Zdarza się. No zdarza się, no.
Yeah.
Jestem ciekaw, ile ten filmik będzie trwał.
A może cztery... No ej!
O jest! Moja BMK! Boże, myślałem, że spadnę. No nie, znowu ty! O, rzecz w dupę. Ty! Co?
Co?
Ja nie mogę, ej! Ty spadłeś?
Co? Nie.
Ej, patrz, chodź, no pomóż! No nie, on mnie zrzuci. O, ja nie mogę.
A widzę właśnie.
Ty to widzisz, jak ja się zbugowałem?
Ach.
No ja spadłem, dobra.
<laughs> On też! A ja przeżyłem.
<laughs> Dobra, myk. No kurwa, no co ty?
Znaczy próbuję pchać, a ja go zepchałem i tyle.
No ale to było piękne, to było takie piękne, jak ja się zbugowałem w tym.
Może jeszcze raz się zbuduję.
Nie wiem, czy mi się uda.
A jak ty to zrobiłeś?
No właśnie nie wiem, ja pizdułem w jakiegoś gościa, mnie odwaliło do tyłu i się wbiłem w ziemię. Normalnie się wbiłem w ziemię.
To czekaj, ja pojadę tam, walnę w ciebie i ty się cofniesz i później znowu ci zbuguję. Dobra, może być?
Spoko. No co to jest za gunwienko? Głosujcie na Czapika.
Tylko życie tam, gdzie nikogo nie ma.
No znowu, <laughs> kurwa.
Może nagrasz live'a?
Nie.
Czemu?
Później.
Będzie fajnie.
Tropical Rats. No Jezu, po co oni na My Madness głosują?
No to weź. My madness, my madness, wielkie mi.
Co za kupaki?
Kupaski.
Tak, dokładnie. Dobra, to idziemy na tego My Madnessa. To będzie dobre, jak teraz my zagłosujemy na My Madness, a oni na Tropical Rats. True, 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 true. No i teraz no oni na nic. A nie, zagłosowali. Jej!
Tropika Heroes.
Dobra, jedziemy w My Madnessy. Max Kowacz. 3 votes for My Madness.
Nie! O, jestem grubaskiem.
Jej! Jaja se robisz?
Gdzie ty jesteś?
Jak ty żyjesz?
No co jest? Nie wiem. Mnie zlagowało. Zbugowało mnie, ja się nie mogę naduszyć. Gdzie ty jesteś?
Ja jeżdżę.
Ja lewituję nad wodą, jestem Jezusem.
<laughs> Jak ty leżysz?
Jak leżę.
No, każdy w ciebie wjeżdża.
The fuck?
No.
Jak?
Nie zdążyłem flipa wpisać. Dobra. Skończ ten odcinek, bo będziemy ciągle jeździć na derbach.
No dobra. Teraz zrobimy krótkie cięcie, bo jak widzicie, mnie tutaj zbugowało.
Ojuju!
A on się drze jak pojebany. Także robimy krótkie cięcie i widzimy się za chwilę.